Utarło się przeświadczenie, że kolor czarny zarezerwowany jest do dużych łazienek, a to nieprawda. W małych łazienkach świetnie sprawdzi się mniejszy akcent koloru czarnego, na przykład zastosowanie baterii łazienkowej. Tutaj widzimy producenta Tress w baterii w kolorze czarnym mat, który będzie świetnym złamaniem bieli ceramiki lub też białego koloru płytek ceramicznych, które wykorzystamy do naszej łazienki. Alternatywą może być też świetną przycisk producent Roca, którego możemy zestawić z ceramiką w kolorze białym lub też w kolorze czarnym. Kolor czarny świetnie komponuje się z wszelkiego rodzaju szarościami. Nadaje to naszej łazience pewnego luksusu. Natomiast warto tutaj przy tym pamiętać, żeby odpowiednio oświetlić naszą łazienkę, a do tego posłużyć nam może lustro z podświetleniem LED lub też dodatkowe oświetlenie LEDowe naszej całej łazienki.